Urokliwe miejsce Hutki Kanki osadzone jest na stokach wzgórza wapiennego, porośniętego stuletnim lasem bukowym, ze ścisłym rezerwatem przyrody Góra Chełm. Pierwsza wzmianka o miejscowości pochodzi z tysiąc czterysta siedemdziesiątego roku, kiedy to Hutki Kanki były wsią królewską, należącą do powiatu krakowskiego. W owym czasie wieś znana była z tradycji wytopu żelaza. Przez miejscowość przechodzi czerwony szlak turystyczny, szlak Szwajcarii Zagłębiowskiej. Rezerwat Góra Chełm, utworzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku dla ochrony zbiorowiska flory lokalnej. Obejmuje obszar dwunastu hektarów i stanowi część parku krajobrazowego Orlich Gniazd.
Murowana kapliczka domkowa, ufundowana w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku przez Katarzynę i Jakuba Molów, właścicieli młyna wodnego na rzece Centurii. Ciekawy jest oryginalny napis na frontonie. Jakub wraz z żoną Katarzyną Molowie proszą o westchnienie do Boga. Kapliczka nadrzewna. Na starej lipie zawieszona jest drewniana kapliczka nadrzewna z figurką Maryi. Jest pięknie udekorowana kolorowymi kwiatami. To miejsce szczególne. Tutaj gromadzą się wierni na nabożeństwa majowe i w Wielką Sobotę na święcenie pokarmów. W miejscowości Hutki Kanki bierze początek urokliwa jurajska rzeka o pięknej nazwie Centuria. Do źródeł można dotrzeć wąską i malowniczą ścieżką. Woda wypływa wprost ze zbocza. Jest krystalicznie czysta i lodowata. Jej temperatura nie przekracza w lecie plus dwunastu stopni Celsjusza. Jej źródła o bardzo czystej wodzie filtrowanej w warstwach piasku zostały objęte ochroną jako pomnik przyrody. Rzeka ta tworzy liczne rozlewiska i mokradła położone na terenach leśnych. Nieopodal źródła znajduje się zbiornik o nazwie Parzoch, otoczony gęstym lasem. W pobliżu jest również stanica harcerska Z H P Hufca Sosnowiec. Centuria ma długość około dziewięciu kilometrów. Później łączy się z Białą Przemszą w pobliżu Pustyni Błędowskiej. Spiętrzone wody Centurii napędzały dawniej młyn wodny, który zastąpiła po drugiej wojnie światowej turbina. Jeszcze dzisiaj zdewastowany budynek motorowni stoi po prawej stronie drogi do Hutek.
Dzisiaj już opuszczamy to urokliwe i wyjątkowe miejsce, by tu powrócić i opowiedzieć Wam, jak z tego miejsca ruszając dojść do Pustyni Błędowskiej, największego w Polsce obszaru lotnych piasków, gdzie sam diabeł ją usypał, chcąc zasypać kopalnię srebra.